Dzień dobry. Zapraszam do rozważenia Księgi Jonasza, wersetu 14 pierwszego rozdziału. Tu na dole widzicie Księga Jonasza, rozdział pierwszy, werset 14, a po hebrajsku Sefer Jona, czyli Księga Jonasza. Przypominam, że słowo Jona oznacza gołębicę. Perek Alef, a więc rozdział pierwszy, Pasuk Jud Dalet, czyli werset 14. Jud to jest 10, Dalet to 4. I czytamy. Wa ikru el Adonai, Vayomru, Anna Adonai, Alna Novda benefesh ha'ish haze, ve'al titten alenu dam naki, ki ata Adonai ka'asher hafacta asita. I tu jeszcze raz mamy Sefer Jona. Alef to jest rozdział pierwszy, czyli Perek Alef, Pasuk, czyli werset Jud Dalet 14. Wajkru i wołali El Adonai do Boga, do Jud Hej Waw Hej, tutaj jest imię Boże, tak? I wołali Wajomru i mówili Anna, proszę, teraz, można to, niektórzy tłumaczą to teraz, ale to jest taka forma błagalna. Błagamy, please, Adonai, Boże, Jud Hej Waw Hej, tu imię Boże wzywali, tak? Al na Nowda. To taka forma gramatyczna, o której będę innym razem mówił przy okazji tych lekcji biblijnych hebrajskiego, które prowadzę też na tym kanale. To jest cohortativus, czyli taki tryb rozkazujący w pierwszej osobie, czyli zgińmy, nowda. Ale ponieważ jest alna, czyli żebyśmy nie zginęli. Boże, błagamy Ciebie, abyśmy nie zginęli, tak? Ale gdyby nie było tego alna, to byłoby zgińmy. Tak? Taka forma, tryb rozkazujący w pierwszej osobie. Czyli Panie, abyśmy nie zginęli, benefesh haish haze, z powodu duszy, czy też życia tego człowieka. Nefesz tutaj jest tą formą żyjącą. Przypominam, że słowo nefesz też może być użyte w odniesieniu do zwierzęcia. Czyli z powodu duszy tego człowieka, w altit ten i nie dawaj, ale no na nas, dam naki, czy jakby nie obciążaj nas krwią czystą, niewinną, ki atta, ponieważ ty, Adonai, ponieważ ty jesteś Bogiem. Kaasher, tak jak Hafatta chcesz, tak jak sobie zażyczysz, tak jak pragniesz, Asita, tak czynisz.
I tutaj z innymi ilustracjami zaczerpnięte z publikacji, którą jeszcze Wam pokażę innym razem. Cała Księga Jonasza jest tak wydana z ilustracjami, ze słowniczkiem. Bardzo przydatna. Możemy jeszcze raz przeczytać werset, ale zanim przeczytacie tutaj nawiązanie do morza. Isztok Hayam, czyli i uspokoiło się morze. Tu w zasadzie jest imperatyw. I tutaj mamy Hayam Ech Besoer, a tutaj morze stawało się coraz bardziej wzburzone. Ale wróćmy do wersetu. Vaikru el Adonai vayomru. Anna Adonai alna novda benefesh haish haze ve'al alenu dam naki ki ata Adonai ka'asher hafacta asita. I jeszcze raz czytajmy, ćwiczmy czytanie. Vaikru el Adonai vayomru Anna Adonai alna novda benefesh haish haze ve'al titten alenu dam naki ki ata Adonai ka'asher hafacta asita. I tu mamy tą samą księgę, ten sam werset z tłumaczeniem. To jest takie przedstawienie interlinearne. Mamy tutaj na górze wymowę, tekst oryginalny, to znaczy tekst masorecki. Mamy tutaj tłumaczenie na język angielski, dodatkowo jeszcze komentarz gramatyczny, jaka to jest część mowy i dodatkowe informacje. Skupimy się tylko na tłumaczeniu. Vaikru el Adonai. I wołali, tak? Therefore they cried out, czyli wołali do Boga, Vayomru, i mówili. Anna, no tutaj przetłumaczyli we pray. Mówiłem, to jest forma błagalna. To dosłownie nie oznacza modlić się, ponieważ modlić się po hebrajsku to jest lehit palel. Adonai, tak? Alna, proszę nie. Nowda, nie pozwól, abyśmy zginęli. Perish to jest zniknąć z powierzchni ziemi. Benefesz, ze względu na duszę, na życie, haisz, tego mężczyzny, haze. Wa'altiten, i nie obciążaj nas, alenu, nas, dam, krwią naki, niewinną, tak? Titten dosłownie to daj, tak? Al titten nie daj i nie daj nad nami tej krwi niewinnej. Kiatta, ponieważ ty. I tutaj zabrakło dalszego wersetu, nie wyciąłem, przepraszam. Możemy sobie przypomnieć jeszcze raz. Ale wszystko się zgadza, prawda? Ki atta Adonai, bo ty jesteś Bogiem. Asher hafacta, asher hafacta. To het, tutaj jest troszkę takie gardło. Hafata, tak jak sobie życzysz. Hafec, hafac, to jest tu rdzeń, het, pej, cadej, a to ta to jest końcówka dotycząca drugiej osoby liczby pojedynczej. Czyli jak ty asita, tak czynisz.
I tutaj mamy komentarz, to jest wydanie Tora Pardes. Jak wiemy, tutaj Rabbi Sasha Pekaricz jest głównym redaktorem tej pracy. I jeszcze raz oryginalny, go czytaliśmy, ale im więcej razy, jak to mówią po angielsku, practice makes perfect. My mówimy po polsku praktyka czyni mistrza, a po angielsku jest czyli praktyka ciebie doskonałym. Vaikru el Adonai yomru, Anna Adonai alna novda benefesh ha'ish haze, ve'al titten aleno dam naki, ki ata Adonai ka'asher hafacta asita. I tłumaczenie. Tutaj to tłumaczenie i w ogóle komentarze, one biorą pod uwagę całą tradycję żydowską i również targumy, tak? Targum Jonatana w tym przypadku. Wołali do Boga, mówiąc: Boże, błagamy, nie dopuść, abyśmy zginęli z powodu grzechu tego człowieka, ani nas nie obciążaj krwią niewinną, bo Ty, Boże, jak chcesz, tak czynisz. W zasadzie identycznie, tylko tu jest słowo grzech zamiast dusza, życie, tak? Wołali do Boga, wszyscy uwierzyli w Boga, więc poczęli do Niego wołać. Ibn Ezra, taki komentarz Ibn Ezry. A tutaj wytłumaczenie z powodu grzechu człowieka, dosłownie z powodu życia tego człowieka, czyli z powodu grzechu zamachu go życie, tak tłumaczy z kolei Rashi. I teraz mamy Targum Jonatana, tekst po aramejsku. Przeczytamy sobie. Zasady czytania aramejskiego tekstu są podobne jak hebrajskiego, tylko oczywiście znaczenie słów jest inne. Wecaliu kadam Adonai wa'amru kabel beutana Adonai la chan nevad bechovat nefash degavra haden velatiten alana chovat dam zakai arej at Adonai kema deraava kadamach awadeta. I to tłumaczenie poniżej jest praktycznie wierne, dosłowne tutaj, jeśli chodzi o tekst aramejski. I zauważcie, że tutaj zmiana, różnica między tekstem aramejskim i hebrajskim w tym konkretnym wersecie nie istnieje praktycznie. Zobaczmy. Wecaliu kadam Adonai. I wołali przed Panem. Czy też i modlili się. Weamaru i mówili. Kabel beutana, czyli wysłuchaj, przyjmij nasze prośby, Adonai, Panie, ten znaczek Jud, Jud, to jest tradycyjnie oznaczane w ten sposób imię Boże, Hashem, tak? La Han Nevat Bechovat Nefash, tak? Czyli nie Nie pozwól, abyśmy zginęli z powodu winy tej duszy tego człowieka, tutaj de gavra, gewer to oczywiście jest, gavra to jest mężczyzna. Haden velati ten alana, tak, tutaj jest podobnie, nie kładź na nas, nie dawaj na nas, chowad dam zakaj, winy krwi sprawiedliwej. Zakaj to jest tutaj sprawiedliwe, dam oczywiście jest krew, podobnie jak w hebrajskim. Are, ponieważ at Adonai kema, kema deraava, czyli to, co zechcesz, kadamach przed tobą, awade ta, to czynisz. Sens tych słów z tą krwią jest taki, żeby nie obciążaj nas winą za krew tego sprawiedliwego człowieka. Sens jest taki, że skoro go wyrzucimy za burtę, więc on zginie, więc ta wina będzie na nas, a chodzi o to, żeby nie była na nas, no bo on jest sprawiedliwy, więc jeśli jest sprawiedliwy, to nie chcemy być obciążeni tą krwią, tak? No bo oni oczywiście uważali tego człowieka za sprawiedliwego. Co ciekawe, tak to wynika. Dam zakaj, tak, czyli krwi sprawiedliwego. I teraz mamy tekst Septuaginty, tutaj po prawej stronie, może ja tutaj tak zrobię, może najpierw po polsku. Potem zaczęli wołać do Pana, mówiąc: O Panie, niechże zguba nas nie dosięgnie z powodu tego człowieka, ale też nie dopuść, aby niewinna krew nas splamiła. Przecież Ty, Panie, jesteś w mocy uczynić cokolwiek postanowisz. No tutaj też ładnie jest to wytłumaczone, chociaż to jest tłumaczenie już z greckiego. I tutaj mamy w tym tekście greckim tak. Kai aneboesan pros Kyrion, kai eipan medamos, Kyrie, me apolometha heneken tes psyches tu anthropu tutu, kai medos ep, hemas haima dikaion hoti su Kyrie hon tropon ebulon pepoiegas. I oczywiście po kolei te słówka możemy tak króciutko się im przyjrzeć. Najpierw mamy tutaj kai aneboesan, czyli i znowu i wołali, pros Kyrion do Pana, kai eipan i mówili. No way, żadną miarą, byśmy powiedzieli tak, żadną miarą, to jest to medamos, Kyrie Panie, me apolometha. To apolometha oznacza, że abyśmy nie zginęli, tak?
Heneken, ze względu na duszę tego człowieka tutaj, kai me dos ef haima, nie obciążaj nas tą krwią właśnie sprawiedliwego dikai. Hoti su Kyrie, ponieważ jako, że Ty, Panie, tak jak chcesz, prawda? Tutaj to słowo ebulon to oznacza wolę, tak? Czyli to, co chcesz, pepoje, raz to czynisz. No tutaj zresztą to tłumaczenie polskie też jest dosyć takie dosłowne, tak? Mocy uczynić w Twojej mocy, Panie, jesteś, uczynić w Twojej, Ty, Panie, jesteś w mocy uczynić cokolwiek postanowisz. I tu mamy jeszcze na koniec różne tłumaczenia z różnych Biblii. Najpierw zawsze tutaj przy rozważeniu Księgi Jonasza podaję to tłumaczenie dosłowne. Tutaj macie okładkę tej Biblii. Wówczas zawołali do JHWH, do Boga i powiedzieli: ach, Panie JHWH, czyli Judhej Wawhej po hebrajsku, niech nie zginiemy przez duszę tego człowieka i nie wkładaj na nas krwi niewinnej, gdyż Ty, JHWH, tak jak Ci się spodobało, uczyniłeś. I mamy tutaj na przykład jedno z najstarszych tłumaczeń, Brzeska, Biblia Brzeska, protestancka Biblia. Wołali tedy do Pana mówiąc: Panie, prosimy, abychmy nie poginęli dla duszy męża oto tego, ani wkładaj na nas krwi niewinnej, albowiem, o Panie, czynisz, coś się podoba. Widzimy, że która by to nie była Biblia, które by to nie było tłumaczenie, to sens tutaj jest zgodny. Na tym zakończymy nasze rozważania. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam, szalom.